No i co? Jest siódma trzydzieści, także gdy ja jechałem, to wy spaliście. Wiem, wiem, wiem. Kiedy to oglądacie, już jest zupełnie inny czas, zupełnie inny dzień i zupełnie prawdopodobnie inna pora niż taka, którą tutaj widzicie, ale mówię na bieżąco. Także ja kierowałem, jechałem sobie, nic nie nagrywałem, bo było ciemno. Mm, a teraz dojechaliśmy sobie do Zgorzelca. Jadę na Orlen, zatankuję. Tak myślę, z trzysta pięćdziesiąt litrów wleję, więcej nie, nie potrzeba, bo mam i tak jedną czwartą paliwa, yy, zbiornika paliwa. Yy, pójdę jeszcze do Galerii Słowiańskiej, dlatego że yy, no chcę sobie kupić jeszcze jakiś tam twarożek, serek, bo tak spojrzałem w tą lodówkę i powiem wam, jest taka mikra, jeżeli chodzi o biedy nie jest tak, a nawet jakby łódzki Menel powiedział, że bidnie, bo naprawdę niewiele jest, ale to dlaczego? Dlatego, że yy, no nie było kiedy przygotować tak naprawdę wszystkiego, bo byłem w Gdyni w Sylwestra. Przyjechałem pierwszego, a trzeciego wyjeżdżałem, już tak naprawdę drugiego wieczorem. No i no kiedy coś zrobić? Tylko zdążyłem kupić słoiki, niestety tak też się zdarza, że trzeba jakąś trasę częściowo na słoikach pojechać. No i co? Pójdę, tutaj mówię, to jest chyba Carrefour albo Auchan, nie pamiętam. E, kupię jakiś nabiał. Tak, kupię jakiś nabiał, może jakieś warzywa. No i co? Jedziemy dalej. No pauzę oczywiście w tym czasie tutaj wykręcę. E, czterdziestkę piątkę.
Następnie lekko w lewo.
Dobra, wjechaliśmy na stację. O, i fajnie, bo tu jest akurat, nie muszę tam się wciskać. Kurczę, co mi tam puka w tych schowkach? Ja zaraz zobaczę, poczekajcie. Jak tylko się tutaj boruwa zatrzyma.
Po pięćdziesięciu metrach skręć w lewo, następnie na końcu drogi skręć w lewo.
O, i szyby sobie przetrę, bo jest, mam nadzieję, że nie zamarznięte. No jednak nie, chyba zamarznięte. Trudno, chyba jeszcze trochę dalej podjadę. Bo czasami jest tak, że jest woda, czasami jest woda, ale w stanie stałym. Bach, bach. I teraz tak, należy, moi drodzy, pamiętać o czym? O tym, żeby włączyć tutaj młotki, pach, bo będziemy tankować. A młotki to jest konieczna sprawa przy tankowaniu. Dobra, kochani, pokażę wam, gdzie się wlewa płyn do spryskiwaczy w Manie. Tak, wlewa się tutaj. Ja tutaj mam takie do mycia. Tu, gdzie są schodki z prawej strony. I teraz tak, odkręcamy to główienko. Teraz patrzcie, wyciągamy. No i co?
I lejemy. Fajnie? Fajnie. Można? Można pomyśleć dobrze. Zatankowane. trzysta pięćdziesiąt litrów. Ale widzę, że jest korek na granicy. Kurde. Jak ja kocham te korki na granicy. Kawa zrobiona. Kolegę spotkałem z firmy.
Lekko w lewo, trzydzieści, Słowiańska.
Też się tankował. Ale on był na powrocie, wracał z Francji. Co tutaj to pokazuje cały czas? A, nie wiem, czasami tutaj jest, wiecie co, tak, że e, ta nawigacja, czy ten system cały pokazuje zakaz dwanaście ton i tak dalej, i tak dalej. I wtedy tak brzęczy. Ale to nie mówię o mojej nawigacji, tylko o tej nawigacji tutaj, to o tym systemie z MAN-a. No i co? Zaczyna się. Także Niemcy witają nas znowu korkiem na samej granicy.
Powolny ruch drogowy na drodze dziewięćdziesiąt cztery. Przed tobą korek między A cztery przez E czterdzieści a cztery przez E czterdzieści, trzy minuty opóźnienia.
I to mamy sobotę, kochani. Pięknie.
Przybędziesz do celu dwudziesta druga siedemnaście.
Blik, czyli parking przed Chemnitz. I tutaj teraz tak, kąpiel i śniadanko. Takie mam plany. Okej. Okay. Się boróweczka wykąpię, moi drodzy.
Skręć w lewo.
Dobra. Skręcę, skręcę. Proszę Państwa, patrzę. O, tutaj chyba, tak, tutaj są te. Ale pojechałem, ja pitole.
Po dwustu metrach skręć w lewo, A cztery, E czterdzieści.
No muszę cofać. W sensie w rajkę, nie? Bo tutaj jest ten i tak pojechałem z ciekawości e, zobaczyć. I wjechałem nie tu, gdzie trzeba. Teraz trzeba wykręcić w rajkę. O. No dobra, trudno. O, nawet nie trzeba, widzicie. Mogę sobie tu stanąć i tu stanąć. Dobra. Moi drodzy, stoimy. I tu idziemy sobie do tego. Pod prysznic.
Frankenhoche, Frankenheche. W każdym razie stajemy na, na tym parkingu właśnie.
Dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy.
O, i tutaj spędzamy czas do poniedziałku rano. Jakie mam plany na dzisiaj? A jest siedemnasta dwadzieścia. Plan jest taki. Najpierw spacer tutaj właśnie po parkingu. Tak, tak, tak. Po parkingu spacer, czyli połazić troszeczkę, e, poszwędać się, parę kółek zrobić, nabić kroki, poruszać się, rozruszać przede wszystkim.
Trzymaj się lewej strony.
A później, później książkę. Aktualnie czytam taką książkę Korzenie. Pamiętacie taki film dawno, dawno temu? To jest chyba Alex Haley e, napisał tą książkę. Ja do autorów nigdy nie mam pamięci. I tak, i czytam właśnie tą książkę. Korzenia. No i co? Później zadzwonię do domu. Pogadam. Tutaj są, kurde, pozajmowane wszystkie te. O, może tam będzie otwarte, nie otwarte, tylko wolne. Rajka przy... O, też, no to tutaj trudno. Także na Nygusa dzisiaj, moi drodzy, będzie, że tak powiem. Ok, stoimy. Na Nygusa będzie. Yy, I nie wiem, o której pójdę spać. Czy pójdę spać o drugiej, czy pójdę spać o dwunastej. Zobaczę, jak mi się będzie chciało oczko zamknąć. Także do zobaczenia. I witam Was w poniedziałek. Yy, który to dzisiaj jest? Szósty. Mamy szósty dzień stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego. Jest godzina czwarta dziewiętnaście. Także tutaj widzicie, kawa się robi. Ja może włączę lepiej światło. Tu się kawka, e, znaczy woda się gotuje na kawę. E, I co? Zaleję kawę i jedziemy. Gdzie ja dzisiaj bym chciał dojechać, moi drodzy? Jak najdalej. Dzisiaj na pewno też dycha pyknie, bo przypominam, że dla tych, którzy zaczynają, w tygodniu można zrobić dwie dyszki. Dyszki, czyli można jechać maksymalnie dziesięć godzin. Kierować. Nie pracować, tylko kierować autem. Bo pracy może być maksymalnie piętnaście godzin. Ale nie E, ale, ale, ale jazdy dziesięć. Także w tamtym tygodniu ruszyłem w, poniedzie- w piątek. Jedną dychę wykorzystałem w piątek, drugą dychę wykorzystałem w sobotę. Minął tydzień, bo się skończył. I dzisiaj jest poniedziałek, mam znowu dwie dychy. I dzisiaj jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej. Mm, jutro jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej. Poniedziałek, wtorek. No i później zostanie środa, czwartek na dojechanie do, do, do miejsca. I tak jak sobie liczyłem, to we czwartek powinienem mieć jakieś trzysta czterdzieści kilometrów na dolot. No mówię, ten termin taki jest, no to nie jest jakaś tragedia, ale to nie można sobie pozwolić na to, żeby jechać, mm, nie wiem, tak turystycznie, w sensie takim, że nie przejmować się czasem. Gwiżdże woda. Także moi drodzy, ja zalewam i ruszamy. Okej, moi drodzy, kawa zalana i go. Wczoraj niedziela i ten dzień był taki pogodowo bardzo dziwny, bo w nocy padał śnieg. Jak się obudziłem, to padał deszcz. Była chlapa breja taka. A później się zrobiło fajnie ciepło. Wieczorem sobie pospacerowałem tutaj. No i co, jest jak jest. Najważniejsze, że nie jest ślisko. Jedziemy. Moi drodzy, i zapraszam Was na dzisiejszy dzień. Zobaczymy, co on przyniesie. Powiem Wam, że w Łodzi śnieg. Dosypało śniegiem. A u mnie jest dziewięć stopni na plusie. Jestem sto piętnaście kilometrów przed granicą z Francją. No i zobaczcie, suchutko. Tak wygląda autostrada. Śniegu zero i dziewięć stopni plus. Zobaczymy, jak będzie we Francji, jak będzie w Hiszpanii i jak będzie w Portugalii. Sumiennie wyjechane trz-, ile? trzy i pół godziny. Dosłownie, bo mam godzinę na tacho. Zjeżdżamy na parking Sawerna i tutaj sobie zrobimy pauzę. Spójrzcie, jaki piękny poranek. Wow.
A ja jak zwykle kawka, śniadanie, odpoczynek.
Trzymaj się lewej strony.
No chyba przetrę lusterka, bo wiecie co? Są masakrycznie brudne po, przez tą jazdę po kraju i przez jazdę po Niemczech na samym początku, bo była chlapa taka nieładna. To jest taki parking ten Saverne, że potrafią tutaj plandeki pociąć, wiecie?
Po osiemdziesięciu metrach skręć w prawo.
Jak się gdzieś tam stanie, to przyjadą złodzieje, to linki celne potrafią poprzerywać, żeby zobaczyć, co tam w środku się wiezie.
Skręć w prawo.
No niestety to jest Francja. Polska naprawdę jest bezpiecznym krajem w porównaniu z Francją. No i superancko. O. Ale ślicznie. Wow. Dobra, teraz wycofamy, ustawimy się równiutko. No i jest. Jeszcze troszkę. Ok. Jest subcio, moi drodzy. Bach. Bach. Właśnie w tym miejscu się włącza tutaj e, neutralny bieg. Tak jest do przodu, tak jest do tyłu, a tak jest neutral. Ja pitole, normalnie tak dmucha, że nawet te drzewa bez liści się kiwają. Takie sucholce. Ale ja mam dwadzieścia dwie tony załadowane tam z hakiem, nie? Plus cały zestaw waży z czternaście. To trzydzieści sześć ton cały zestaw. Fakt, że bardzo duża powietrzna boczna. Ale jak zadmucha, to ja cały czas sterem kontruję. No jak w Kieleckiem. Tutaj też musiało galancie lać, bo duże połacie pola są po prostu w wodzie. Stoją. Stoją wodą, spójrzcie. I jak fale się <laughs> nawet robią na tych polach, ja pitole. Troszeczkę słońce nam tu przeszkadza, ale spójrzcie tutaj teraz. To nie jest jezioro, to, tylko to jest zalane pole. Jak we Wietnamie ryż można sadzić. No tutaj może nie. Tu można karpia hodować, ale na pewno tutaj ryż można by było posadzić. Niesamowite. I to tam aż po horyzont się wszystko ciągnie, w tej wodzie jest zalane. Albo tą wodą jest zalane.
Tu są stawy rybne znowuż. I ekstra, ekstra widok w styczniu. Piękny, jak na wiosnę, tylko tyle, że <laughs> zieleni na drzewach brak. Ale jedzie się przednio, powiem wam. Jest e, sobot... E, nie, dzisiaj, zaraz, jaki dzisiaj? Poniedziałek, ja pitole. Dzisiaj jest poniedziałek. Mały ruch na tych drogach, nie wiem czemu tak się dzieje. E, może nie wszyscy wyjechali, dlatego że w nowym roku to przeważnie tak po szóstym wyjeżdżałem, po Trzech Królach. Dlatego ten ruch jest taki albo od razu, drugi, trzeci, albo po Trzech Królach. I, i, i może część kierowców ma, ma wolne, a że teraz, a że teraz, moi drodzy, yy, szósty wypada właśnie w poniedziałek dzisiaj, no to sobota, niedziela, poniedziałek, tak? Myślę, że jutro się przez Polskę będzie nawałnica przewalać tych tirów. A teraz z takiej górki zjeżdżamy, całkiem, całkiem galanta. dziewięć procent nachylenie. Także tu hamuję, bo zaraz wjedziemy do miasteczka. Mała taka miejscowość, ale tu jest właśnie taki, już kiedyś z wami tędy jechałem, parę razy zresztą. Tu jest taki myk, że w jednym miejscu trzeba bardzo uważać, bo jak z drugiej strony z przeciwka jedzie ciężarówka, no to tak, ona ścina, ja ścinam. I wjeżdżamy na swoje pasy. Zaraz zobaczycie, może będzie jechała, to, to, to zobaczycie, to trzeba wtedy zwolnić. O, tu przyhamować trochę. Raz, że jest pięćdziesiąt ograniczenie. O, i to jest ten myk tutaj. Zobaczcie. Jak z przeciwka by jechała ciężarówka, to ja muszę pojechać dalej, żeby tylnymi kołami nie wjechać tutaj. O, widzicie? I teraz jakby coś jechało, no to gdzie się ten ktoś zmieści? Tak samo tu. No jest taka właśnie fikuśna miejscowość. Niby wszystko fajnie, niby szeroko, ale problem jest z wyminięciem się. Yy, tak, wyszukuję jakiegoś drzewa, które ma liście, albo igły chociażby. Najszybciej to igły będzie miało, żeby wam pokazać, jak bardzo dmucha tutaj. O, tu jest takie małe gówienko. Zobaczcie, jak się kołysze. Ciężko się jeździ w taki silny, w takim silnym wietrze. A w ogóle to tak, no dzisiaj chciałbym gdzieś tam dojechać, stanąć jak najdalej, ale jutro chciałbym stanąć na Bidarcie, miejscowość Bidart. Jakby nie padał tylko deszcz. Kwestia tylko, żeby deszcz nie padał. To bym poszedł, no i żeby nie wiało najlepiej.
czterysta metrach skręć w lewo na rondzie i zjedź trzecim zjazdem, kierunek Troa.
Wziął drona i bym wam nagrał, jak wygląda plaża na Bidarcie. Tam mogłyby być teraz super fale.
Bo tam są zawsze fajne fale. No i surfingowcy tam e, się bujają nad oceanem, także jest naprawdę ekstra. E, kiedyś to nagrywałem, jak to wygląda z drona, ale to już jest dawno, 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 dawno temu i pewnie ja już tego nie znajdę.
Skręć w lewo na rondzie i zjedź trzecim zjazdem.
Jest na moim kanale nagranie z drona Bidart, ale nie wiem gdzie. Tylko komuś jakby się chciało szukać, to może znaleźć i, i napisać mi. Ja bym musiał przelatywać to wszystko. No, niestety. Muszę zacząć jakoś tak tytułować te filmy, że jak jest coś takiego ważnego z dronem, no to gdzieś tam, nie wiem, jakąś gwiazdkę stawiać yy, przy tytule, żebym wiedział, że okej, tam też jest dron, nie?
Po czterystu metrach przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem, następnie trzymaj się lewej strony.
Później tytuł filmu. To też by było jakieś wyjście, jakie, jakiś taki szablon fajny. O, teraz nawet zobaczę, w którą stronę ten wiatr wieje, bo mamy ten rękaw biało-czerwony po prawej stronie, no czyli jedziemy co? Na czołowe z wiatrem. No niedobrze. A on jest wyprostowany. Jak nie powiem co, na pewno napięty jak plandeka na żuku. I znów mamy rozlewiska, ale przed nami, czyli jak będziemy jechać, to będzie po naszej lewej stronie, to tam jest jak morze. Dosłownie. Spójrzcie tutaj po prawo. Całe pola w wodzie. Zaraz zobaczycie dalej. A nie, nie zobaczycie, bo już jest las, ale tam na wprost. To nie jest żadne jezioro, żaden zalew, żaden staw, tylko po prostu pole, w którym się można kąpać i pewnie już żaglówką nawet sobie pływać. Masakra. Niesamowicie. No teraz będziemy przejeżdżać, to może się zobaczy. Eee, jeszcze parę kilometrów i zatrzymam się na drugą pauzę. O, tu widać. Zatrzymam się na drugą pauzę i później zostanie mi się cztery tam i pół godziny jazdy już do celu. Muszę sobie zobaczyć, dokąd dojadę w ogóle. Ojej, jak najdalej, jak najdalej.